Jest zapis w kodeksie wyborczym, że wyborca wypełnia kartę w sposób tajny. Tajny. Tajności nie zapełniają stoliki z, para, z parawanami sięgającymi, nie wiem, dwudziestu do trzydziestu centymetrów w sytuacji, kiedy wyborcy przechodzą za plecami innych wyborców, którzy siedzą i wypełniają swoje karty. To jest niedopuszczalne. Praktycznie w Polsce zniknęły praktycznie kabiny wyborcze. I tutaj zarówno członek komisji, jak i mąż zaufania może jeszcze przed wyborami, w momencie jak przewodniczący komisji odbiera lokal wyborczy od urzędnika gminnego, ma prawo zwrócić uwagę na to, że nie są zabezpieczone miejsca do wypełniania kart do głosowania. Czyli jeżeli nie są to kabiny z kotarami, to przynajmniej powinno być to miejsce takie, które uniemożliwiają innym osobom znajdującym się w lokalu wyborczym podejrzenie tego, w jaki sposób jest wypełniona karta wyborcza. Nie jest to wtedy, nie jest zapewniona podstawowa funkcja wyborów, czyli tajność wyborów.